Strefa Funduszy Europejskich, strefa Relaksu, gry edukacyjne, ekowarsztaty, mobilny park linowy, energorower, refleksomierz, bar kawowy, fotolustro oraz rocznicowy tort unijny, a w strefie zdrowia porady w zakresie profilaktyki, szczególnie nowotworowej, konsultacje lekarskie ze specjalistami oraz niektóre badania. Wszystko to na słubickim Placu Bohaterów w minioną niedzielę czekało na uczestników Pikniku Funduszy Europejskich.
Organizujemy pikniki Funduszy Europejskich, żeby rozmawiać na temat nowej perspektywy. Nowa perspektywa dla regionu lubuskiego to dziewięćset piętnaście milionów euro, czyli góra pieniędzy, ponad cztery miliardy złotych. Chcemy te środki zainwestować przede wszystkim w inteligentny rozwój, innowacyjne, nowoczesne linie technologiczne, ale również innowacje społeczne i w zieloną gospodarkę niskoemisyjną, gdzie zdrowie i jakość życia jest priorytetem, ale też w region silny społecznie, region bliżej obywatela i region efektywnie zarządzany. Jesteśmy nie tylko z funduszami europejskimi, z wiedzą na ten temat tutaj dzisiaj, ale jesteśmy też z piknikiem zdrowia, bo tak jak powiedziałam, zdrowie i jakość życia to jest nasz priorytet.
No, w przyszłym roku minie dwadzieścia lat, odkąd Polska jest członkiem Unii Europejskiej. Przez te dwadzieścia lat udało nam się zmienić nasz kraj, nasze regiony, miasta, miasteczka i wsi. I dzięki temu, że jesteśmy członkiem tej cywilizowanej rodziny nowoczesnych państw, korzystamy z dobrodziejstwa, które pozwoliło nam nadrobić zaległości, unowocześnić nasz kraj. Gdybyśmy nie mogli z tego wszystkiego skorzystać, potrzebowalibyśmy pewnie kolejnych kilkadziesiąt lat, by dojść do obecnego etapu. Nie mówiąc o przyszłości, o zdolności do rywalizowania z innymi szybko rozwijającymi się państwami. Dlatego chcemy Lubuszanom, mieszkańcom wszystkich powiatów przypomnieć o tym, jak wielkim dobrodziejstwem jest członkostwo w Unii Europejskiej, jak wiele udało nam się zrobić i że wciąż możemy z tych środków korzystać i warto ubiegać się o dofinansowanie dla kolejnych projektów. Mamy teraz nowy budżet, dziewięćset piętnaście milionów euro dla naszego regionu. Wszystkie te pieniądze spożytkujemy tutaj. To rekordowy budżet, dzięki temu, że skutecznie negocjowaliśmy z Unią Europejską, z Ministerstwem Funduszy, polskim rządem. I też się obawiamy takich postaw, jakie pojawiają się niestety w naszym kraju, które prowadzą do sytuacji, że jak obecnie nie możemy korzystać z Krajowego Planu Odbudowy, bo to byłyby pieniądze raz jeszcze tej wielkości, jak te, z których korzystamy teraz. To byłby radykalny postęp, niesamowite możliwości, które by z tego wynikały. I dziwimy się, że są ludzie, którzy uważają, że członkostwo Polski w Unii Europejskiej jest jakimś zagrożeniem, problemem. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Absolutnie przeciwko takim postawom protestuję, dlatego z wielkim zaangażowaniem promujemy Polskę w Unii Europejskiej. Za rok dwadzieścia lat.
Ja pamiętam te czasy, kiedy jeszcze były środki przedakcesyjne. Ja wtedy pracowałam w gorzowskiej firmie budowlanej Gobex i miałam właśnie, korzystając z tych funduszy, przyjemność prowadzić budowę między innymi niektórych obiektów w Słubicach, bo dwa akademiki Uniwersytetu, Urząd Miasta, który był kiedyś ruiną, to był pokoszarowy budynek, który wyglądał koszmarnie, jak myśmy tam weszli, to był dramat. Ale dzięki tym wszystkim środkom mogliśmy właśnie budować i realizować różne inwestycje. Ja nie znam miejscowości w województwie lubuskim, która nie skorzystałaby na funduszach europejskich. Wodociągi, kanalizacja, ścieżki rowerowe, boiska, różne obiekty, naprawdę bardzo, bardzo dużo. I to, to po prostu nie udałoby się bez funduszy europejskich, dlatego że Polska cały czas jest beneficjentem tych środków. Dużo więcej zyskujemy z Unii niż wpłacamy w ramach naszej składki i wszyscy powinniśmy z tego korzystać.
Podział rocznicowego unijnego tortu był jednym z punktów niedzielnego wydarzenia. Dziesiąta edycja Dni Otwartych Funduszy Europejskich to wyjątkowa akcja, dzięki której można zobaczyć, jak bardzo środki unijne odmieniły województwo lubuskie.